Cześć, siemanko, z tej strony Emil. Każdy lubi, zna, przedstawienie trzeba oczywiście. Tu po prawej jest moja chlewnia, takie okna są. Tam jest taka czerwona beczka, przybudówka. Tam mam stogi, baloty, tu jest krokodyl, natura brony. I taki dzisiaj podwórkowy vlog. To jest John Deere, nie mój, tylko pana Karola Leszczyńskiego z jego talerzówką. Jak będzie pan oglądał, to pozdrawiam pana Karola Leszczyńskiego, pana Karola Rybackiego, Mateusza i Huberta. Tam stoi moja osiuwa, to jest kontener taki. Wiecie, tu jest balocik. Tu teraz idziemy do krówek. Tam leży parę. Pokażę zaraz mojego byka. Buchaja właściwie. To są takie stare cegły. Tu obok będą koniki dwa. O, tu są cielaczki, byczki. Takie. O, tam leży Mućka moja. Ona ma na imię Mućka. Już wam pokazuję. Czekajcie, o, Mućka. Moja Mućka. Tu stoi taka następna, to jest bardzo dobra krowa. Ta, co stoi i liże tego cielaka, ma tyle mleka, że z 10 na pewno wykarmiła. Tutaj jest taka czarna, ładna, tam taka ładna. To tutaj tak byczek spogląda na nas jednym okiem. Jednym okiem może przybliżę. Taki ładny byk gospodowy. Bardzo ładny, mi się podoba. No, a więc teraz idziemy do środka. Idziemy do środka, będziemy lali wody. Wideł chyba nie będziemy brać, ale światło zapalimy, żeby lepiej się nagrało. O, tu z czerwonym dachem jest magazyn. Tu jest taki stary PHX. Jak widać, tu było kiedyś taki silos do kiszonki, tam jest przyczepa do koni. No, i tak się pomału żyje. Zaraz wam pokażę następne cielaki. Tam stoją przyczepy, które pokażę tam. O, przyczepy do słomy, do siana, do zboża, gnojarki, beczki. Tu otwieramy drzwi i patrzymy. Naszym oczom ukazują się moje krowy. Idziemy, idziemy. To jest taka biała, to jest śnieżynka też. To jest jej matka. O, tu jest matka któregoś chyba tego białego. Potem brązowego matki tu nie ma. Tamta w rogu jest od tego białego. A tu widać cielak pije od matki. Tu, o kurde, wody muszę im nanieść.
Weź tą linkę. Idź, o. Idź dalej. Może będzie lepiej. Du, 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 du. No, tu słoma. Czekajcie, tutaj krowy, tylko tą linkę wywalę. O. Masz, Mućka, masz. Dobra. Są moje krowy. Teraz muszę wziąć wiadro i im nanieść wody. Łopa, łopa. Łopa, łopa. Tam są gaśnice. O, tu jest brykaczka. Byłem mały, ją tak nazwałem. O, ten jaką ma dupę. Cielasy. O, tu jest krasa. No i teraz musimy nanieść wodę. Nalać. W sumie tym czterem krowom i pięciu cielakom. O, ho, ho. I lejemy. O. No, sianko skubią, sianko najlepsze na świecie. Takie ładne, pachnące. Aromatem wiosennym jeszcze. To chyba, tak, to jest pierwszy pokos chyba. Sianko teraz to co mają. No i tak pracujemy, pracujemy. Trzech pracowników jest w lesie, wycinają tam, porządki robią, żeby krowy mogły wejść. Taki las mamy z łąką. No i tak tu teraz jest. Ten lasek z łąką. Tutaj woda, nie wiem, tu krowy. I zawsze w kwietniu wypuszczamy. W tym roku jałóweczki zostawiamy. Byczki będziemy sprzedawać. Ojej, jedną ręką się ciężko to trochę robi, bo telefonem nagrywam. O Jezu. O, ho, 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 ho. O, tu jest cielas. O, cielas. No, tu jest wymię krowy. O, to jest fajna krówka też. No. I tak. Tu mi się żyje.
No, tata musiał wyjechać do miasta, mama wróciła z miasta, przygotowywuje się do Wigilii, bo dzisiaj jest 23. Ohoho! Wiadro wpadło, dobra, wystarczy. Potem pracownicy przyjdą, to nic to zrobią. O, chwila. Nie będę tu rozmawiał. O, już mogę rozmawiać. No i tak. Będę musiał zaraz kończyć, bo muszę lampki tam pozakładać. To jak go wydam ten filmik, to powinniście go oglądać. 23 już powinien być na YouTubie. Zresztą dzisiaj w piątek 23. Zdrowych, wesołych świąt wam wszystkim życzę. I zaraz będę kończył, bo muszę kabel wkopać szpadlem. Taka praca rolnika na święta. John Deere fajny, talerzówka fajna. Sam miałem już zaszczyt jeździć tym sprzętem. Tu ładnie od ziemi. Moje pola, wszystko. Tylko John Deere nie mój, szkoda. Przydałby mi się taki. No i tak. O, tu sulkę. Reszta to jest reszta sulki. Reszta jej była sprzedana, bo ta druga sulka, którą kupiliśmy, była trochę przerabiana. Także muszę kończyć. Na razie. Do kolejnego odcinka.